Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie Mazda 3 trzeciej generacji. W nagraniu przede wszystkim skoncentrujemy się na aspektach technicznych tego modelu samochodu, ale porozmawiamy również o wielu ciekawostkach, cenie, wadach, zaletach i ewentualnych usterkach, a zatem jeżeli jesteś ciekaw tych wszystkich wiadomości, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca, aby poznać jak najwięcej szczegółów na temat tego modelu auta. Oprócz tego standardowo zachęcam Cię również do polubienia mojego filmu, jak i także do zasubskrybowania tego kanału, by pozostać na bieżąco z moimi nagraniami, które publikuję na tym kanale. Dobrze, a zatem teraz przejdźmy już do szczegółów związanych z Mazda 3 trzeciej generacji. No i standardowo najpierw sobie nieco scharakteryzujemy to auto, a mianowicie Mazda 3 trzeciej generacji produkowana była w latach 2013 do 2018 w krajach takich jak Meksyk, Japonia czy Tajlandia. Oczywiście naturalnie poprzednikiem Mazda 3 trzeciej generacji była Mazda 3 drugiej generacji. Samochód też w obecnych czasach doczekał się następcy w postaci Mazdy 3 czwartej generacji. Auto dostępne jest w wielu różnych wersjach wyposażenia, m.in. są to wersje SkyGo, SkyMotion, Sky Energy czy Sky Passion. Samochód należy także do grup aut segmentu C, które oczywiście charakteryzuje przede wszystkim kompaktowa budowa. Jeżeli chodzi o typy nadwozia, w jakich znajdziecie Mazdę 3 trzeciej generacji na rynku, no to przede wszystkim są to czterodrzwiowy sedan, jak i pięciodrzwiowy hatchback. A jeżeli chodzi o kwestie techniczne, no to przede wszystkim warto wiedzieć, że auto dostępne jest z napędem przednim i wyposażone jest w sześciobiegową manualną skrzynię biegów lub w sześciobiegową automatyczną skrzynię biegów. Co do silników, no to w Mazda 3 trzeciej generacji znajdziecie egzemplarze wyposażone w następujące silniki benzynowe, a mianowicie jest to silnik 1.5 o mocy 100 koni mechanicznych oraz silnik 2.0 w wersji z mocą 120 koni mechanicznych lub w wersji z mocą 165 koni mechanicznych. Natomiast jeżeli chodzi o diesla, no to jest to silnik 1.5 o mocy 105 koni mechanicznych. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, jaki silnik wybrać, no to dobrym wyborem może okazać się wersja silnika 2.0 o mocy 120 koni mechanicznych. Jest to silnik, który generalnie oferuje kompromis pomiędzy zużyciem paliwa a osiągami, a zatem jeżeli potrzebujesz samochodu do jazdy po mieście, czy po prostu czasami gdzieś tam poza miasto, no to taka opcja może okazać się tutaj jak najbardziej odpowiednim wyborem. Co do pozostałych wiadomości technicznych, zwróćmy jeszcze uwagę na wymiary tego samochodu. Auto posiada około 446 cm długości, około 179,5 cm szerokości i około 145,5 cm wysokości. Wszystko to przy rozstawie osi na poziomie 270 cm.
i przy masie własnej od 1199 do 1315 kg. A zatem jeżeli chodzi o kwestie techniczne, no to trzeba przyznać, że prezentuje się to niezmiernie interesująco. Może teraz zwróćmy uwagę jeszcze na wady, zalety i ewentualne usterki. Jeżeli chodzi o ewentualne awarie, no to w przypadku Mazda 3 trzeciej generacji, co po niektórzy użytkownicy skarżą się na problemy związane z układem wydechowym. Zdarzają się także problemy związane z nieskładającymi się lusterkami, co po niektórzy narzekają także na delikatny lakier wykorzystany w przypadku właśnie tego modelu auta. Natomiast jeżeli chodzi o zalety, no to przede wszystkim do nich zaliczyć można oszczędne silniki, sporą niezawodność, jak i niską awaryjność tego modelu. Do zalet też w końcu zaliczyć można sporą popularność tego samochodu, bo generalnie jeżeli chodzi o Mazda 3 trzeciej generacji, no to w Polsce sprzedało się naprawdę sporo różnych egzemplarzy tego samochodu, a zatem tak to mniej więcej prezentuje się pod względem ewentualnych wad i zalet tego auta. A teraz przyszedł czas na to, abyśmy przyjrzeli się sytuacji rynkowej tego samochodu. No i tak jak wspomniałem przed chwilą, auto jest naprawdę popularne, z tego względu ofert na rynku jest dość sporo. Nie powinniście, myślę, mieć większych problemów z zakupem tego samochodu, zwłaszcza w przypadku zakupu egzemplarzy wyposażonych w silniki benzynowe. No i teraz pewnie zastanawiasz się, skoro ofert jest tak sporo, na jakie oferty warto jest zwracać uwagę. No i taka przykładowa, ciekawa oferta. Mazda 3 trzeciej generacji z 2016 roku z przebiegiem około 70 tysięcy kilometrów, z silnikiem 2.0 o mocy 120 koni mechanicznych. Auto z napędem na przednie koła, z manualną skrzynią biegów, bezwypadkowe, używane i uwaga, w cenie około 50 tysięcy złotych. To jest taka oferta, którą myślę warto zainteresować się w sytuacji, kiedy poszukujecie Mazdę 3 trzeciej generacji. Oczywiście przed ewentualnym zakupem zwróćcie też uwagę na stan samochodu, czy jest on odpowiedni. Weźcie pod uwagę też wszystkie te elementy, o których wspomniałem w tym filmie, no i być może wtedy uda Wam się dokonać odpowiedniego zakupu. A zatem ja mniej więcej celowałbym właśnie w takie oferty, o których wspomniałem przed chwilą, a że tych ofert jest naprawdę sporo, no to znaleźć można czasami naprawdę fajne propozycje zakupowe. Wystarczy nieco poszperać w internecie i nie powinniście, myślę, mieć problemów ze znalezieniem jakiejś ciekawej oferty. A zatem trzeba przyznać, że wszystko to interesująco prezentuje się w kwestii Mazda 3 trzeciej generacji. Ja jestem ciekaw też Twojej opinii w tym temacie, koniecznie napisz w komentarzu, jakie są Twoje spostrzeżenia na temat tego modelu auta. A póki co to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten samochód. Wielkie dzięki za obejrzenie filmu do samego końca, a zatem do zobaczenia w kolejnych odcinkach.